Nie mogliby zrobić takiego przepisu, że tylko samochody powyżej 300 koni mogły wyprzedzać?
Ale się tam zmazał.
A musiał się wkurwić, co?
No.
A musiał się wkurwić.
Się wkurwił tam kurwa jest.
Tak się musiał wkurwić.
I sobie myśli, na chuja tego cyborga kupiłem. <laughs>
Odkręcił to gówno do końca, kurwa, i dostał długimi po mordzie po 20 metrach. <laughs> To bo wyszło opisywanie się. Oby tam jakaś Tinderówa siedziała, kurwa, która teraz dopyta, a co on ci zrobił? <laughs> Yeah.
To pewnie tam jedzie i przepuściłem go wariata drogowego, zaraz się rozpierdoli pewnie.
<laughs> Siedź do kurwa, 700 koła za to dałem. <laughs> O.